Narysujmy na początek prostą o równaniu y to się równa trzy x. W tym celu w miejsce x wstaw zero, wymnóż trzy razy zero, otrzymasz y równy zero. Następnie w miejsce x wstaw jeden, wymnóż trzy razy jeden, otrzymasz trzy. Takie dwa punkty zaznaczasz w układzie współrzędnych i otrzymujesz tą prostą. Drugą prostą otrzymamy podstawiając w miejsce x zero, otrzymujemy zero i tutaj wygodnie byłoby wpisać w miejsce x trójkę. jedna trzecia razy trzy to jest jeden, ale jeszcze mieliśmy tutaj z przodu minusik, więc współrzędna y jest równa minus jeden. Zaznaczam punkt zero, zero, trzy minus jeden i przez te dwa punkty prowadzę prostą. Teraz znajdźmy dwa trójkąty prostokątne, które zostają wycięte przez te proste i przez osie układów współrzędnych, tak aby, żeby, tak aby te trójkąty były do siebie przystające. To jest pierwsza moja propozycja. Mamy trójkąt o przyprostokątnej długości trzy, jeden. Tak, tutaj mamy przyprostokątną długości jeden, a drugi trójkąt mielibyśmy tutaj o przyprostokątnej długości trzy, jeden. Więc są to trójkąty przystające. Chcemy znaleźć miarę kąta położonego w tym miejscu. To zobaczmy, jak tutaj możemy go oznaczyć. Niech to będzie tutaj kąt o mierze alfa. Może uda mi się go zmieścić wewnątrz trójkąta. Tu jest alfa. Czy jest to kąt położony naprzeciwko najkrótszego boku? To tutaj mielibyśmy w tym trójkącie kąt alfa i tutaj ten kącik i ten kącik i ten kącik miałby miarę równą beta. Ok, czyli mamy pokazać, że alfa dodać beta to się równa dziewięćdziesiąt stopni. No i w zasadzie, jeżeli popatrzymy na jakikolwiek z tych trójkątów prostokątnych, no to wiemy, że z twierdzenia o sumie miar kątów w trójkącie musimy otrzymać sto osiemdziesiąt stopni. Taką łączną sumę kątów wewnętrznych. Jeżeli dziewięćdziesiątkę przeniosę na prawą stronę, to otrzymam dziewięćdziesiąt stopni. Już widzę, że miara tych kątów wynosi dziewięćdziesiąt stopni, no zatem proste przecinają się pod kątem prostym, czyli są do siebie prostopadłe, co kończy dowód.